Na program zaprasza firma Tymbark S.A.
Nie, proszę Państwa, to nie pożar. Jesteśmy teraz w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Tymbarku.
Czy Tymbark słynie z produkcji soków owocowych? SMS-y z odpowiedziami tak lub nie mogą Państwo przysyłać na numer 7168.
A rozstrzygnięcie konkursu jak zawsze po tematach dnia. Ja zapraszam jeszcze Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej. Czekamy na ciekawe propozycje miejsc, które warto zobaczyć oraz na propozycje rozwinięcia skrótu TV Lato.
Miejsce, w którym teraz siedzę, jest bardzo nietypowe. Pierwszy raz mam okazję siedzieć na dachu pożarniczego samochodu Ochotniczej Straży Pożarnej w Tymbarku. Słyszałam, że jesteście jedną z najstarszych jednostek pożarniczych w Małopolsce. Czy to prawda?
Tak, to prawda, ale zanim powiem coś więcej na temat tego faktu, to chcę powiedzieć, że ja też po raz pierwszy siedzę na samochodzie i to jest, proszę pani, wyjątkowy samochód, bowiem jest to angielski Denis, dar angielskiego miasta Whaley Bridge, który dotarł przed kilku laty do Tymbarku jako właśnie dar tamtejszej społeczności w ramach nawiązanej międzynarodowej współpracy z miastem Whaley Bridge. Ale wracając do tej części dotyczącej historii naszej straży, więc udokumentowane daty założenia naszej straży to jest rok 1878. Natomiast w wyniku kataklizmów, które nawiedzały Tymbark, w wyniku olbrzymich pożarów, między innymi takiego, który miał miejsce w roku 1852, we wrześniu tegoż roku, spłonęła dokumentacja, która mogłaby świadczyć o tym, iż jesteśmy najstarszą strażą w Małopolsce. Natomiast to, co możemy udokumentować, to jest ten rok 1878 i od tego momentu właśnie istniejemy nieprzerwanie, czyli weszliśmy obecnie w 128 rok naszej działalności, nieprzerwanej działalności, działalności, której nawet nie przerwała ani pierwsza, ani druga wojna światowa, czyli nawet okupant widział w działalności straży pewną wartość i nie delegalizował tej organizacji.
Działalności.
Co jest takiego w Tymbarskiej Ochotniczej Straży Pożarnej, że mimo iż jesteście ochotnikami, jest tylu chętnych, aby w tej jednostce pracować?
Decydujący wpływ ma atmosfera domu i to środowisko, które zresztą te tradycje strażackie w Tymbarku są bardzo mocne. Na dzisiaj liczymy 40 kilku członków czynnych, prawda? Ponad 30 członków wspierających, którzy również swoim doświadczeniem, jeśli już nie mogą aktywnie uczestniczyć bezpośrednio w akcjach ratowniczo-gaśniczych, to oni są w tej organizacji po to, żeby czy finansowo nas wesprzeć, czy dobrym swoim słowem, doświadczeniem. To właśnie jest siła tej organizacji, że jesteśmy jedną wielką rodziną, bowiem polega to na tej wielopokoleniowości.
To jest prądownica, służy do polewania i gaszenia pożarów. Koleżanki zadanie będzie po naciśnięciu tej dźwigni strącić te cztery pachołki. Proszę bardzo.
Jesteśmy tutaj obecni w środowisku bardzo mocno i wchodzimy w inne sfery, nie tylko te właśnie ratowniczo-gaśnicze, bo to jest podstawowy obowiązek. Natomiast jesteśmy organizatorami Dnia Dziecka, już o takiej skali gminnej, gdzie zawsze tych dzieciaków, chcąc zainteresować tą ideą pożarnictwa, to staramy się, żeby właśnie w trakcie tego święta dzieci było obecne masę sprzętu, żeby te dzieciaki mogły zobaczyć od wewnątrz nasze samochody, żeby mogły pobawić się sprzętem pożarniczym, oczywiście pod fachowym nadzorem naszych strażaków.
Jesteśmy w jednym z gospodarstw agroturystycznych. No niewątpliwą atrakcją tego miejsca jest to, że jest przepięknie położone. Ale dlaczego tu warto przyjechać?
Spokój, cisza, las na miejscu, tak jak pani widzi. Konie, natura, dobre jedzenie.
A kto do pana przyjeżdża?
Kto do mnie przyjeżdża? Większość mieszkańcy Krakowa.
Całymi rodzinami?
Tak, z całymi rodzinami, grupy tak samo takie, które, przypuśćmy firmy, które chcą, oni to mówią o integracji, że po pracy chcą posiedzieć, ale przede wszystkim rodziny. Rodziny z dziećmi, dlatego zrobiłem ten plac zabaw tam.
A co pan proponuje takim prawdziwym mieszczuchom?
Prawdziwym mieszczuchom. No to każdy pokój jest z łazienką, z telewizorem, ze stałym dostępem do internetu.
Ktoś przyjedzie ze swoim laptopem, no to sobie może siedzieć i tłucze. A chce korzystać, no to korzysta z mojego komputera. Taki już prawdziwy mieszczuch, ale no i to, telewizja satelitarna, no ale tu nie ma czasu na oglądanie telewizji. Ten internet to żebym zrobił tylko dlatego, że dość jest takich pracocholików dość dużo. Przyjeżdżają i oni nie mogą żyć bez tego.
A co poleca szef kuchni? Czy ta kuchnia jest atrakcją dla turystów?
Jest. Jest, bo to jest kuchnia, tak jak nasze babcie gotowały. Obojętne, czy pierogi z mięsem, czy z borówkami, czy z jagodami, czy gołąbki, czy dobry gulasz z miejscową wołowiną, z kaszą gryczaną.
Czy pana zdaniem gospodarstwa agroturystyczne są sposobem na ściąganie turystów?
Są. Są na moim przykładzie, bo dużo osób przyjeżdża. Mam Belgów, Niemców i to Niemcy przyjeżdżają, już te rodziny niemieckie przyjeżdżają już z roku na rok. Już nie mówiąc o Polakach, którzy z chęcią przyjeżdżają, bo nie chcą mieszkać w dużych hotelach, w molochach, nie chcą jechać, przypuśćmy, do Zakopanego czy do Krynicy.
A co jest atrakcją dla obcokrajowców? Sarna w lesie?
Sarna jak wyjdzie, przypuśćmy, na balkon i widzi sarnę, widzi konia na pastwisku, to jest dla niego atrakcją. I to dużą atrakcją.
Bardzo panu dziękuję.
No, ja również.
Na koniec naszej wizyty w gospodarstwie agroturystycznym przypomnę Państwu pytanie konkursowe. Czy Tymbark słynie z produkcji soków owocowych? SMS-y o treści tak lub nie mogą Państwo wysyłać pod numer 7168. Rozwiązanie konkursu tuż po tematach dnia. A my widzimy się o 17:50.
Na program zaprasza firma Tymbark SA.